To jest piękne, że Ewangelia niesie się po całym świecie. Każde miejsce, do każdego miejsca na ziemi. Już prawie dociera Ewangelia. Są jeszcze obszary, gdzie ta Ewangelia jeszcze nie dotarła. Ale Jezus powiedział, że kiedy dotrze do wszystkich narodów, wtedy nadejdzie koniec. Jesteśmy blisko tego czasu. Dobrze, ja tak teraz mam czas na kazanie Słowa Bożego. Nie mam za dużo czasu, dlatego postaram się w bardzo szybki sposób przedstawić pewne myśli. I tak jak siedzicie, skłońmy na chwilkę czoła, ja pomodlę się, żebym mógł tutaj przedstawić ten temat. Boże, drogi Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty udzielasz nam swojego Ducha Świętego. Jesteśmy tu, Boże, by też cieszyć się i uwielbiać Ciebie za Twoje słowo. Boże, prowadź mnie teraz, bym mógł podzielić się tą Ewangelią. W imieniu Pana Jezusa. Amen. Tak. Chciałbym, abyśmy otworzyli Ewangelię Jana na 10 rozdziale. I tutaj mamy piękną historię o owczarni. Owczarnia jest pewnym symbolem w ogóle owce, owczarnia dla tamtych ludzi tamtego czasu była niezwykle wymowna. Ta historia zmieniła już na zawsze spojrzenie uczniów na Jezusa i Jego służbę, na Jego charakter, Jego podejście. I owczarnia jest symbolem społeczności ludzi, którzy uwierzyli Bogu. Jest symbolem duchowego Kościoła Bożego. Pan Jezus tutaj w tej historii mówi tak. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi przez drzwi do owczarni, lecz w inny sposób się tam dostaje, ten jest złodziejem i zbójcą. Na razie skupmy się na tej owczarni, zaraz będziemy przechodzić do innych tutaj momentów. I Pan Jezus przedstawia właśnie tą owczarnię jako miejsce, gdzie Jego dzieci, ci, którzy wierzą Bogu, powinni się tam znaleźć. Jezus mówi w tamtym czasie, oczywiście do Izraelitów, tamtych ludzi, którzy żyją, ale również proroczym wzrokiem sięga w przód i mówi o pewnych owcach i owczarniach, które jeszcze nie są razem. I zobaczmy tutaj 16 werset. Mam i inne owce, które nie są z tej owczarni, również i te muszę przyprowadzić i głosu słuchać mojego będą. I będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Tutaj Chrystus przenosi i mówi o tym przyszłym czasie, kiedy Ewangelia Jezusa Chrystusa rozniesie się na cały świat. I nie będzie już narodu izraelskiego, narodu takiego, ale będzie jedna owczarnia, jeden pasterz. Nie będzie podziałów. Tam będą te owce, które właśnie żyją przez wiarę w Jezusa Chrystusa.
I idąc dalej, właśnie my również wierzę, że staliśmy się uczestnikami mieszkania w tej owczarni, tak? Przez wiarę, przez to poddanie się Panu Bogu. I pójdźmy dalej. 7 werset. Wtedy Jezus znowu powiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem drzwiami dla owiec. I w tym pierwszym wersecie, kiedy czytaliśmy, powiedzieliśmy sobie, tam Jezus mówi, że tylko do owczarni można wejść przez drzwi. Nie da się inaczej. Tam nie ma jakby innej opcji. To są słowa Jezusa. Tylko przez drzwi można wejść do owczarni. I tutaj Jezus jasno później podkreśla i mówi: ja jestem drzwiami dla owiec. Tylko i wyłącznie przeze mnie można dostać się do tej owczarni. I to jest taka historia, która też w pewien sposób zagadkowy jest przedstawiona. Ona ma jakby takie dwie części, gdzie Jezus przedstawia głębokie prawdy do Żydów, Izraelitów, ale również do tych owieczek, które chcą Go naśladować. I właśnie tu powstaje takie pytanie, co z tymi drzwiami? Jak tam wejść do tej owczarni? I wielu ludzi dzisiaj na tym świecie stara się znaleźć swoje drzwi. Jedni wchodzą tam przez swoje zasługi, myśląc, że kiedy będą dość wystarczająco dobrzy i bezgrzeszni i zasłużą na swoje zbawienie, oni będą mogli tam wejść. Jest to jedno z wielkich zwiedzeń, które mówi o tym właśnie, że człowiek może zbawić siebie przez własne uczynki. Przykro to mówić, ale wszystkie religie pogańskie na tym świecie miały jedną wspólną cechę: zbawienie z uczynków. To ich wszystkich jednoczy pod tym sztandarem. I ubiera się to w różne terminy chrześcijańskie. Stara się to upodobnić do tych drzwi, ale to nie są prawdziwe, to nie jest prawdziwe wejście. Inni chcą tam wejść przez znajomość prawdy, tak? Przez intelekt, przez poznanie. I myślą, że jeśli poznają całą Biblię i wszystko, co w niej jest, wszystkie zasady, całą prawdę, to że oni już się nadają do tego bycia członkami tej owczarni, tymi owcami prawdziwymi.
Inni przychodzą i starają się tam dostać i być tam ze względu na przyjaciół, potrzeby społeczności. Oczywiście to jest ważne, ale to nigdy nie może stać się naszym celem i drogą do tego, by tu pozostawać. Kiedy coś się psuje, kiedy społeczność doznaje jakiejś szkody, ci ludzie często cofają się i odchodzą od Boga, odchodzą od wiary. Dlatego, że stracili jakąś społeczność. Jeszcze inni chcą tam wejść i wchodzą dlatego, żeby mieć błogosławieństwo Boże, by mieć zysk, tak? Bóg obiecał, że będzie pomnażać, tak? Błogosławić, dawać. Ale czy o to chodzi? Jeszcze inni chcą tam wejść przez właśnie religię swoich rodziców, przez pewne przyzwyczajenia, nauczyli się pewnych form chrześcijańskich, religijności i wchodzą tam właśnie dlatego, że rodzice ich tak wierzą, to oni też tak będą wierzyć, nie zastanawiając się więcej nad tym. I Jezus Chrystus w 9 wersecie mówi jeszcze raz: ja jestem drzwiami, jeśli kto przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie i wejdzie i wyjdzie i pastwisko znajdzie. Jezus Chrystus jasno mówi, że kto przez Niego wejdzie, będzie zbawiony. Jezus Chrystus również w innych wersetach mówi o tym, że ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. To jest jedyna droga i wejście do Królestwa Bożego, do tej społeczności ludu wierzących, prawdziwych. I Jezus mówi o tym, że żeby wejść tam prawdziwie, trzeba tylko wejść przez drzwi, przez Niego. Oczywiście można się tam dostać. Jezus mówi, że kto tam się dostaje w inny sposób, tam ludzie przychodzą, wchodzą, ale stają się po niedługim czasie, jak tutaj zaraz, jak czytaliśmy, w inny sposób się tam dostaje, ten jest złodziejem i zbójcą. Ludzie, którzy przychodzą wchodzą w społeczność wiary inaczej niż przez Chrystusa, przez życie z Nim, stają się później szkodą dla innych. Stają się tymi, którzy mogą zostać określeni wilkiem może, który może gryźć innych, kąsać, tak? To są ludzie, którzy nigdy nie doświadczyli przemienienia przez Ducha Świętego, przez obecność Chrystusa w życiu.
I właśnie kto wchodzi przez drzwi do owczarni, będzie zbawiony. W liście Jana, w pierwszym liście Jana, piątym wersecie, piątym rozdziale, czytamy takie słowa od 11 do 13. Jest to zapewnienie. A takie jest świadectwo, że żywot wieczny dał nam Bóg, a żywot ten jest w Synu Jego. Kto ma Syna, ma żywot. Kto nie ma Syna, nie ma żywota. To napisałem wam, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie żywot wieczny. To jest zapewnienie, że ci, którzy przyjmują Jezusa Chrystusa, mają zapewnione życie wieczne. Oni mogą być pewni, że ich zbawienie się dokonało i zostanie spełnione. Właśnie to spełnienie nastąpi w Królestwie Bożym, kiedy Chrystus wróci powtórnie. I właśnie można próbować się tam inaczej dostać. Można może przez dach tam próbować rozwalić trochę dachu i wejść tam, podkopać się przez okno. Ale Jezus Chrystus mówi, że ta droga jest bardzo prosta. Tam wchodzi się przez Chrystusa. Ale nie wszystkim się to podoba. Dla wielu ludzi jest to zbyt proste i mówią, ja muszę za to zapłacić, ja muszę jakoś zadośćuczynić, ja muszę coś zrobić, żeby być godnym wejścia do tej społeczności, do owczarni. Ale właśnie tak nie jest, bo dar zbawienia jest właśnie darem z łaski, który przyjmujemy przez wiarę, przez naszego Pana Jezusa, przez Ducha Świętego, który przemienia nas. I Chrystus mówi jasno, przez drzwi. Ale co to znaczy wejść przez drzwi? Jak możemy tam wejść? W jaki sposób? No tak, przez wiarę. I otwórzmy tutaj pewne wersety. Zobaczmy w Ewangelii Marka 16:16. Pan Jezus mówi o tym, żeby być zbawionym, co tutaj należy jakby, może nie zrobić, ale z czym to się wiąże. Kto uwierzy, Marek 16:16, kto uwierzy i ochrzczony zostanie, ten będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Kto uwierzy i ochrzczony zostanie, ten wchodzi w tą społeczność zbawionych. Przyjmuje zbawienie. Kto uwierzy w Chrystusa. Kolejny werset, Dzieje Apostolskie, drugi rozdział i 38 werset, tu są słowa apostoła Piotra, który odpowiada na pytanie, co mamy czynić, aby być zbawionymi. I tutaj 38 werset, a Piotr rzekł do nich, upamiętajcie się i niech każdy z was da się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Czyli z kolejnym z takich etapów wiary w Jezusa jest nie tylko chrzest, ale również upamiętanie się. Upamiętanie oznacza odwrócenie się, nawrócenie się, zmienienie drogi w swoim życiu, kierunku.
I jeszcze jeden piękny werset, który sam Chrystus wypowiada. Jest to Ewangelia Jana, 3 rozdział i 5 werset. Jest to rozmowa z Nikodemem. I tutaj Pan Jezus mówi, Ewangelia Jana, 3 rozdział i 5 werset. Odpowiedział Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Jest tu jasno powiedziane, Chrystus mówi, że nie chodzi tylko o sam jakiś akt wodnego chrztu, ale chodzi tu o nowonarodzenie z ducha, o duchowe doświadczenie, o przemianę, przeobrażenie przez właśnie moc Ducha Bożego, który przekształca nasz charakter na charakter podobny do Chrystusa, na myślenie do Chrystusa, takie jak Bóg myśli. I chcę tutaj powiedzieć, że na podstawie tych wersetów sama przynależność do owczarni nie daje zbawienia. Tylko i wyłącznie wiara w Chrystusa, przyjęcie Go w taki sposób, jaki On nam to przedstawia w swoim słowie, daje nam gwarancję uczestniczenia, pełnego uczestnictwa w życiu tej owczarni. Wróćmy dalej, z powrotem do 10 rozdziału Ewangelii Jana. I czytamy tutaj w 9 wersecie znowu, że ci, którzy wchodzą przez te drzwi, będą zbawieni, ale dalej jeszcze jest powiedziane, że oni wejdą i wyjdą, pastwisko znajdą. To jest obietnica dla tych, którzy wchodzą w społeczność z Chrystusem, w to, że oni będą mieć pasterza, gdzie wchodzą do owczarni, a później wychodzą i znajdują pastwisko. W 10 wersecie czytamy o tym, że Jezus przyszedł, aby te owce miały życie i obfitowały. Celem Jezusa Chrystusa jest to, by dać tym owcom, tym, którzy Jego dzieciom, prawdziwą obfitość w życiu. Tylko i wyłącznie chrześcijanie, którzy połączyli swoje życie z Chrystusem, mogą doświadczyć pełni życia. Mogą doświadczyć tych obietnic pokoju, radości. Królestwo Boże jest powiedziane, że to nie jest pokarm i napój, lecz sprawiedliwość i radość w Duchu Świętym. Tam jeszcze było coś powiedziane, zapomniałem, ale jest to, co są te słowa, że tam jest też radość w Duchu Świętym, tam jest ta pełnia. I właśnie Tutaj owce mają swego pasterza. Tu chodzi o to, żeby iść za pasterzem. Żeby kiedy on wyprowadza, iść za nim. I to nie chodzi o jednorazowe doświadczenie, o jednorazowe wejście do tej społeczności ludzi wierzących, do tej owczarni. Ale tutaj chodzi o podążanie za pasterzem. I tutaj werset 3 i 4 10 rozdziału czytamy tak. Temu odźwierny otwiera i owce słuchają jego głosu i po imieniu woła owce swoje i wyprowadza je. Gdy wszystkie swoje wypuści, idą przed nim, owce zaś idą za nim, gdyż znają głos jego. Zobaczmy, że te owce znają głos Boży. I mało tego, ten pasterz zna swoje owce. I jest powiedziane, że po imieniu woła te owce. Wyobraźmy sobie pasterza tak realnie, który ma 100 owiec i zna każdą owcę po imieniu. Przecież one tak samo wyglądają prawie. Gdzieś tam może troszeczkę się różnią, ale właśnie to obrazuje naszego pasterza, Jezusa Chrystusa, który doskonale zna nas po imieniu. Gdyby Chrystus gdzieś, byśmy szli w tłumie i On by tam stanął, On by każdego z nas nazwał po imieniu i powiedział, to jest moje dziecko, ja cię znam. Do Zacheusza, kiedy szedł, gdzieś Zacheusz wszedł na to drzewo, Jezus odwraca się i mówi, Zacheuszu, zejdź śpiesznie. On zna właśnie każdego z nas po imieniu. <coughs> On zna najmniejszy detal z naszego życia, by podnosić i dawać to, co najlepsze. I te owce słyszą głos Jego. Kiedy, możemy sobie przypomnieć, kiedy ostatnio słyszeliśmy głos Boży w naszym życiu? Ten delikatny, subtelny głos Boży, który jest tak bardzo podobny często do naszych myśli. Ale ci, którzy znają pasterza, którzy żyją w nim, trwają w nim, którzy przeobrażają się na jego podobieństwo, oni rozpoznają ten głos, bo oni spędzili tak dużo czasu z Chrystusem, że oni wiedzą, co to jest za głos i gdzie on prowadzi. I ci, którzy znają ten głos, idą jasno za swoim pasterzem. I droga do nieba jest uświęcona śladami Zbawiciela. Ścieżka ta może być stroma i kamienista, lecz Jezus wcześniej ją przebył. Stopy Jego zgniotły ostre ciernie, aby uczynić ją łatwiejszą dla nas, a każde brzemię, które mamy dźwigać, On niósł sam. Jezus idzie przed nami. On przeszedł tą już drogę i On ma dla swoich owiec pomyślność i zwycięstwo. Dla swoich dzieci.
I Jezus Chrystus mówi, że On jest dobrym pasterzem. Dobry pasterz kładzie swoje życie za owce. Jest to obraz pasterza, który nie porzuca swoich owiec, ale idzie aż na śmierć i oddaje swoje życie, żeby miały życie i obfitość. Chrystus również mówi inną przypowieść, w której przedstawia zagubioną owcę, która zostawia 99, które nie potrzebują upamiętania, ale idzie szukać tej, która się zgubiła i znajduje ją, cieszy się i jest wielka radość w niebie. Dalej <coughs> czytamy o tym od 12 do 15. Najemnik, który nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc wilka nadchodzącego, porzuca owce i ucieka, a wilk porywa i rozprasza, ponieważ jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobry pasterz i znam swoje owce i moje mnie znają. To jest piękne, że właśnie tam do tej owczarni w pewien sposób dostaje się po znajomości, tak? Królestwo Boże odziedzicza się po znajomości, znajomości Jezusa Chrystusa. Tam muszą być pewne układy, tak? To są układy z samym Zbawicielem, naszym Panem Bogiem. I czytajmy tutaj dalej, już kończąc, czas nas tak goni. Owce moje głosu mojego słuchają i ja znam je, one idą za mną. I ja daję im żywot wieczny i nie giną na wieki i nikt nie wydrze ich z mojej ręki. Ojciec, który mi je dał, jest większy nad wszystkich i nikt nie może wydrzeć ich z ręki Ojca. Zobaczmy, co za wspaniała obietnica. Ci, którzy trwają w Chrystusie, którzy poświęcają się Bogu, mają obietnicę, że będą do końca chronieni. Nikt nie może wydrzeć z ręki Bożej tych owiec. Nikt. Ponieważ On sam ich strzeże, On sam ich pasie. Ale ta obietnica dotyczy tych, którzy trwają w Chrystusie. I tak jak powiedziałem, nie chodzi tu o jednorazowe wejście, o jednorazową deklarację, ale życie z Bogiem, życie z pasterzem. I ostatni werset chciałbym, byśmy odczytali, to jest 2 Koryntian, 5 rozdział. Otwórzmy drugi list do Koryntian, 5 rozdział i 15 werset. A umarł za wszystkich, aby ci, którzy żyją już nie dla siebie samych żyli, lecz dla tego, który za nich umarł i został wzbudzony. Zostaliśmy powołani do życia z Chrystusem przez właśnie Jego śmierć, przez Jego Zmartwychwstanie. Żebyśmy nie dla siebie samych żyli, ale żyli dla tego, który za nich umarł. To powinno przemawiać do nas. Jezus pierwszy dał samego siebie, dał wszystko jako Bóg, co jako Bóg mógł dać i wzywa nas, abyśmy dali ze swojej strony wszystko, na co nas stać. W tej sytuacji obie strony dają wszystko, jednak wielka przepaść między moim wszystkim a Bożym wszystkim jest wielka. Mimo to nikt nie może dać więcej niż wszystko. Chrystus oddał wszystko dla naszego życia. I On jest zainteresowany naszym życiem. Jemu nie uchodzi nic Jego uwadze. Kiedyś pewien Charles Studd powiedział: jeśli Chrystus jest Bogiem, który umarł za mnie, to żadna ofiara, którą mógłbym mu złożyć, nie jest zbyt wielka. To był człowiek, który wiele osiągnął w karierze sportowej. To był rok 1800, to był XIX wiek w Anglii. I kiedy nawrócił się, sprzedał całą swoją majętność milionową i podarował ją na działalność towarzystw misyjnych. I sam udał się jako misjonarz do Indii, do Chin i tam spędził resztę swojego życia. Poddanie prawdziwe Chrystusowi jest autentycznym doświadczeniem. Jest to doświadczenie, które przeżywamy każdego dnia. I to sam Jezus Chrystus oddał swoje życie, byśmy mogli być tymi owcami, które Jego znają i słyszeć jasno Jego głos. Pamiętajmy o tym, by nie zaniedbać tego czasu z Chrystusem, by iść za Nim na dobre i na złe, bo On da obfitość wiary i życia tutaj na ziemi. Chwała niech będzie Bogu. Amen.